Dzień dobry. Witamy w naszym programie Gotuj z nami. W tym programie mieszkańcy naszej gminy będą mogli zaprezentować swoje ulubione przepisy. Dzisiaj w premierowym odcinku wystąpi pani Ela Kęska, która pokaże nam, jak szybko przyrządzić wakacyjny deser kruche babeczki z budyniem. Zapraszam Was do kuchni Eli.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, telewizja gminna zaprasza.
Zapraszamy. Elu, powiedz nam, jakich składników potrzebujemy, żeby zrobić te pyszne babeczki.
Najpierw musimy przygotować ciasto, yy, <laughs> babeczki z ciasta kruchego. Można je przygotować już wcześniej. Gotujemy budyń z mniejszą ilością mleka, galaretkę również z mniejszą ilością wody. No i do tego są potrzebne jeszcze owoce różne, takie jakie są akurat w danym sezonie.
Czy babeczki robimy samemu, czy można je kupić w sklepie?
Można przygotować samemu, na ekranie jest podany przepis, albo kupić wcześniej w sklepie.
Mhm. Okej, no to co robimy po kolei teraz?
Musimy tak przygotować galaretkę, którą układamy w babeczki
To może weźmy tak trochę do przodu. Tutaj użyłaś galaretki.
pomarańczowej, ale może być to dowolna galaretka. Musimy przygotować krem budyniowy.
Co dodajesz do budyniu?
Do, do, do budyniu, do ugotowanego wcześniej budyniu dodajemy pół kostki.
Okej, czyli krem mamy już gotowy. Na babeczkach jest piękna galaretka. Elu, co dodałaś jeszcze w trakcie miksowania?
Trzeba posmakować krem, czy jest dosyć słodki. Jeżeli nie, to można dosypać troszeczkę cukru, żeby był lepszy.
Okej, to co robimy następnie?
Teraz tak, na, na przygotowane wcześniej babeczki nakładamy krem. Na przygotowaną babeczkę nakładamy owoce.
Jakie owoce nakładasz?
Ja akurat nakładam brzoskwinie, winogrono, kiwi.
Czy tak przyrządzone babeczki od razu nadają się do jedzenia?
Muszą chwileczkę postać te babeczki. Dwie godziny, żeby nasiąkło ciasto.
Mhm.
Elu, czy jest jakaś specjalna okazja, na którą przygotowujesz te babeczki?
Oczywiście moje urodziny.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Dziękuję bardzo. To zapraszam na kawę.
Dziękujemy. Wszystkiego najlepszego. Zapraszamy. Mamy zaproszenie na kawę, na pewno skorzystamy.
Żeby dodać lepszego smaku i wyglądu, do babeczek można dodać czubeczki mięty albo melisy.
Palce.
Takie babeczki możemy śmiało podawać na stół. Zapraszam na kawę i babeczki.
Mm, ale pysznie. Co tutaj jest jeszcze dodane do ozdoby?
Mięta.
Mięta, super. Co jeszcze? No to my już tutaj sobie w babskim gronie teraz spróbujemy te super babeczki. Elu, czy mogę częstować, bo już po prostu ślinka mi cieknie.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Proszę.
Na ploteczki najlepsze są babeczki. Proszę Państwa, zanim posmakuję, albo już posmakuję, bo nie mogę się oprzeć. No pychota, dziewczyny. Pyszne. Gratulujemy, naprawdę super dobre. Elu, dziękujemy Tobie bardzo za gościnę i jeszcze raz życzymy Tobie wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Jeśli chcielibyście Państwo się podzielić z nami swoimi ulubionymi przepisami, to czekamy na kontakt od Was. Numer telefonu widnieje na dole strony i niedługo już zagościmy u Państwa w domu z kamerą. Do zobaczenia!